Hejka, witam Was w pierwszym dniu Vlogmas! Uhu! Tak, mamy dzisiaj 1 grudnia i w końcu się doczekaliśmy Vlogmasu. Bardzo się cieszę i dla mnie grudzień zaczyna się bardzo fajnie, bo jedziemy na stację i lecimy na 3 dni, 2 noce do Szczecina. Więc jesteśmy po pracy i jedziemy, więc super. Więc wydaje mi się, że będzie odcinek bardzo świąteczny, będzie coś się działo, będą sklepy, będzie kino, wszystko będzie świąteczna kawa. Już się po prostu nie mogę doczekać, potrzebowałam, potrzebuję już tego. Mam nadzieję, że muzyki nie było słychać. No, troszeczkę muzykę było słychać, mam nadzieję, że mnie nie zablokują. Jedziemy, tankujemy i się cieszę. I tak będziemy tam, tak jak mówiłam, 3 dni razem z dzisiejszym. I troszeczkę musiałam oszukać kalendarz, już musiałam otworzyć, żebyście mieli w każdym vlogu, oczywiście w każdym vlogmasie, więc otwarłam i Wam wrzucę to otwieranie kalendarzy i pokazywanie, jakie w ogóle mam na samym końcu. Myślę, że tak będzie najlepiej, więc tak zrobię. I co? Jak ruszymy, odezwę się do Was, bo coś tam mnie ludzie na stacji patrzą i opowiem Wam, jak to w ogóle będzie u mnie wyglądać. To za chwilkę się widzimy. Dobra, już jedziemy i ja Wam powiem, jak będzie u mnie vlogmas wyglądać, czyli praktycznie tak jak co roku. Ja nie będę nagrywała codziennie, niestety, chociażbym chciała, to nie dam rady, więc nie będą pojawiać się codziennie. Ale staram się zawsze nagrać jak najwięcej. Nie mam takiego czegoś, że co 2 dni czy co 3, tylko po prostu jak mam czas, to po prostu nagrywam. Raz jest kilka razy z rzędu, raz powiedzmy maksymalnie nie ma 2 dni z rzędu, ale będą. I będą fajne świąteczne vlogi, bo już Wam mogę powiedzieć, mimo tego, że teraz jedziemy do Szczecina na te 3 dni, to jeszcze w połowie grudnia, 17 grudnia jadę do Polski na już taki dłuższy urlop i zostaję tam, więc będą na pewno świąteczne vlogmasy z rodzinką w domu, także będzie się na pewno u mnie przez cały grudzień działo, także już nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że będziecie wspólnie ze mną odliczać do świąt. Także ja jadę i na pewno odezwę się do Was później, pokażę Wam apartament, jaki będziemy mieć dzisiaj. Jedziemy do Ikei, więc Wam też coś może ponagrywam. Jedynie nad czym ubolewam, to jak my będziemy wyjeżdżać, to będzie od tego dnia jarmark otwarty w Szczecinie. Nas niestety już nie będzie, bo będziemy wracać z powrotem. Także odzywam się do Was później. Dobra, słuchajcie, dojechaliśmy, jesteśmy w Szczecinie. Weszliśmy na nasze mieszkanie, mieszkanie Wam pokażę później. I teraz lecimy do Ikei. Tak Wam mówiłam, jestem już mega głodna, bo dzisiaj jeszcze nic konkretnego nie jadłam. Dobra, także do później. Moja stylówka taka, ups, taka, buty czarne, boyfriendy.
I really can't stay.
Baby, it's cold outside.
I've got to go away.
Baby, it's cold outside.
This evening has been so very.
Been hoping that you drop in.
Zaczęliśmy intensywnie praca, przyjazd tutaj, zakupy. Oczywiście dzisiaj nie za bardzo udane, nie wyszło nam do końca, ale jutro też jest dzień, nie przejmujemy się. Za chwilkę Wam pokażę apartament, zamawiamy sobie jedzonko i co? I tak mi minął pierwszy vlogmas, bardzo się cieszę, nie mogłam się tego doczekać. Jestem szczęśliwa. O, Kuba przyszedł. Otworzył się? Zamówiliśmy sobie jedzenie, jesteśmy tacy głodni, tak jak Wam przed chwilą mówiłam, i okazało się, że przyjdzie dopiero o 23:16. Także zarąbiście, chciałam sobie zamówić chińskie, niestety już nie dowożą o tej godzinie. Zamówię sobie jutro, a teraz Wam pokazuję mieszkanko. Tutaj mamy wejście, to jest taka półeczka, no domofon, tutaj jest łazienka. I patrzcie, jakie ładne z kryształkami. Tu jest to lustro, w którym Wam się pokazywałam. Tutaj mamy taki mały aneks kuchenny, też bardzo ładny. Ups, o, patrzcie, co sobie kupiłam, muszę do lodówki wsadzić w Ikei. Ciasto na pierniczki gotowe. Także chowam. Podłoga bardzo ładna, marmurkowa. Wchodzimy do łazienki. Też jest bardzo ładna. Wygląda tak. Suszarka, patrzcie, jakie żyrandole ładne. I tutaj jestem ja. Krzesełko, prysznic i toaleta. I idziemy do głównego pomieszczenia. O, tak wygląda.
Jest telewizor, kwiatuszki, kolejna ładna lampa, fotele. Tutaj troszkę już obchagam, bo tu nasze rzeczy. Dwa fotele. Kolejny żyrandol z brylancikami. I takie łóżko duże i obraz. No i tyle. Tutaj mamy balkon w ogóle, czy nie mamy? O, mamy nawet balkon, nawet nie patrzyłam. Zobaczymy widok. Chociaż będzie ciemno. Ale balkon. A. Na parking i na miasto. Patrzcie. Super. Jutro jak będzie widno, to wam pokażę bardziej. No i to na tyle. No i dobra, i tyle. Teraz czekam na nasze jedzenie, które przyjdzie o 23. Mam nadzieję, że nie usnę, bo wstałam przed 5 rano. Także włączymy telewizor i umyję się i czekam i będę mieć kolację w łóżku dzisiaj z polską telewizją w końcu. I no wiem, że za dużo w sumie się nie działo, ale później Wam pokażę jedzonko i będziemy kończyć tego pierwszego vlogmasa. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dzisiaj już tak troszeczkę mało świątecznie, ale jutro mi się wydaje, że będzie więcej, postaram się. No, także jak będzie jedzenie, odezwę się Wam pokazać to jedzonko. Mam nadzieję, że będzie w ogóle dobre, bo były wszędzie dostawy wstrzymane i zamówiliśmy to, co jeszcze dowoziło. Zamówiłam paczkę jeszcze, którą odebrałam dzisiaj w paczkomacie. Paczkę z Vinted, sweterek świąteczny, już Wam pokazuję, bo tworzę. Słabe światło, ale sweterek przedstawia się tak i mi się bardzo podoba. Ładny jest. Jest on z Nexta i rozmiar M. Jest taki fajny, cieńszy, wszystkie mam takie grube, to jest taki cieniutki, ładny, zadbany i dałam za niego, słuchajcie, 20 zł. Także jestem w pełni przyszykowana na Vlogmas i na pewno będzie noszony. Muszę go sobie wyprać w domku i będą sweterki świąteczne. Przymierzyłam jeszcze sweterek na szybko i prezentuje się tak. Taram, taram, patrzcie, co ja tu nawet znalazłam w szafce. Przeglądam szafki i zobaczcie, jaki piękny świąteczny kubeczek też już tutaj jest. No piękne, tylko szkoda, że nie ma żadnej herbatki, więc nie zrobię sobie. Ale są, znaczy są, jest jeden, także obczajam, co jest w szafkach. Też tak robicie? Jak jesteście na wyjazdach? W końcu doszło jedzonko, mam burgera, jem, a Was zapraszam teraz na otwieranie kalendarzy i się z Wami żegnam.
Dobra, i oficjalnie mamy 1 grudnia, możemy otworzyć sobie kalendarze adwentowe. Dzisiaj w takiej wersji, wiecie, już na świąteczny, czerwona pomadka. Jest trochę ciemno, więc jest słabe światło. I dzisiaj Wam chcę się pokazać tak, nie tylko jakby otwieranie samych kalendarzy, tylko żebym ja też była w tych, żeby mnie też było widać na filmie, dlatego że chcę Wam najpierw pokazać, jakie mam kalendarze i tak sobie te pierwsze okienka z Wami wspólnie otworzyć. A wiadomo, będziemy otwierać w różnej formie. Raz nie będzie mi widać, raz mi będzie widać i tak dalej. Nie wiem, czy nie mam krzywo. Trochę. Dobra, to zaczynamy. I w tym roku powiem Wam, że udało mi się zdobyć wszystkie kalendarze z Polski. Nie ma żadnego z kosmetykami. W tym roku nie postawiłam na kosmetyki. Też w tym roku nie robiłyśmy sobie z siostrą kalendarzy, dlatego żebyśmy ich sobie nie miały nawet jak przekazać, bo no nie byłam w Polsce jakby przed grudniem w domu rodzinnym, więc mam tak, ale mam wszystkie z Polski, udało mi się zdobyć, wszystkie chciałam z Polski, jednego sobie sama zamówiłam, a resztę po prostu ktoś mi kupił. Także już Wam pokazuję, jest ich 5 i będziemy od razu otwierać. Pierwszy kalendarz, chyba największy, jest to kalendarz z kawą i z herbatą i nie mogę go się doczekać. Zobaczcie, jaki jest w ogóle ładny. Ja mam mokre włosy, nie wiem, czy mówiłam, ale to już nie zwracajcie uwagi. Wygląda tak, a tutaj go się wysuwa. Uwaga. I wygląda tak. Nie wiem, gdzie jeszcze w ogóle pokładę. Nie wiem, czy tutaj z tyłu na komodzie, bo jest ich troszkę, ich jest. Dobra, i szukamy sobie oficjalnie pierwsze okienko i otwieramy. Jedyneczka jest tutaj, wy pewnie będziecie widzieć, o, jest tak słabe światło. Co będę mieć dzisiaj do kawy? Belgijskie praliny. Patrzcie, belgijskie praliny. Kawa palona, aromat arabika. Nie wiem, gdzie to pisze. Coś takiego, kawa arabika mielona. Taka. Dobra, odłożę sobie go na razie tutaj. Muszę znaleźć na nie miejsce. Nie wiem, gdzie będą docelowo leżeć. Może tutaj właśnie. Dobra. Kolejny kalendarz bardziej takich ciekawych. Są to kule do kąpieli z Manufaktury Piękna. W tamtym roku siostra mi właśnie w kalendarzu dała sól do kąpieli z tej firmy i się zakochałam. I w tym roku kupiłam sobie taki kalendarz i też szukamy jedyneczki. Aha, i tu jest, także to jest po kolei 1, 2, 3, 4, więc nawet nie będzie trzeba szukać. Ciekawe, co tu będzie.
Jak się będzie otwierać ten kalendarz? Oj, chyba ciężko. Poczekajcie. Żebym jakoś sensownie otwarła to pierwsze okienko. Ale już widzę, że ten się będzie otwierał bardzo ciężko. Dobra. Otwarłam. Jest jakaś kula pomarańczowa. Nie, to nie jest kula. To jest proszek jakiś. O, to jest taki miękki, jakiś pomarańczowy proszek do wsypania. Tutaj właśnie z tyłu pisało, że tu będą jakieś kule, jakieś sole do kąpieli i jakieś coś będzie miało robić pianę, jakieś pianotwórcze produkty i nie czuć zapachu zbytnio. Taki kwiatowy bardziej, nie świąteczny, więc coś takiego. Dobra. Następny kalendarz jest już z czekoladkami z Wedla. W tamtym roku go widziałam, tak jakoś mi się spodobał, że stwierdziłam, że sobie go kupię i szukamy jedynki. Idę zaraz oczywiście kawę robić. Jedyneczka jest tutaj. O, od dołu. I proszę, jakiego mamy ładnego bałwanka. Momencik. Taki bałwanek. Zostawiam i dzisiaj to będzie troszeczkę dłużej trwało, bo wam chcę pokazać, opowiedzieć, a później to już myślę będzie szybciej. Kolejny to jest też z czekoladkami, ale jest to kalendarz, słuchajcie, z Ikei. W tamtym roku widziałam u Laury Ogrodowczyk i też nie mogłam się powstrzymać i go sobie wykupiłam, bo podobno też te czekoladki były pyszne. Więc ja szukam jedynki. Jedyneczka jest tutaj w okienku. Zaczynamy. O, i patrzcie, jaka ładna czekoladka. Taka. Jest tutaj po prostu takie czekoladki, żeby za bardzo się nie objadać. Więc taka bomboniera. I ostatni kalendarz, uwaga, uwaga, też go zaliczam jako do kalendarza adwentowego. Turun, turun, turun. I jest to zdrapka, będziemy sobie codziennie zdrapywać jedno okienko, co 24 okienka, może tym razem zostanę milionerką. Także zdrapuję i Wam pokazuję. Muszę tak sobie zdrapać, dopiero Wam pokażę, bo no, nie mam jak inaczej. Dobra, więc biorę i drapiemy jedynkę.
W ogóle co tu trzeba znaleźć? Bo ja tak na dobry nie wiem. Prezent. Znajdź prezent i wygraj na niego przypisaną kwotę. To my w jedyneczce mamy czapkę. I było do wygrania 100 tysięcy złotych. No niestety. Dobra, pierwszy dzień za nami. Idę robić oczywiście kawę i widzimy się w kolejnym vlogmasie.